Destiny Divine, witam na moim kanale Zodiakalne, Ascendentalne i Księżycowe Panny oraz osoby o ważnych planetach osobistych w znaku Panny. Witam Was na sierpniowym rozkładzie miesięcznym, rozkładzie ogólnym oczywiście. Zaraz zobaczymy, jaka to energia do Was zmierza, w jaki sposób możecie nią zarządzić, jakie ostrzeżenia kieruje do Was tarot. Generalnie rzecz biorąc, co, co dobrego, bo o dobrych rzeczach mówimy, idzie do Was w tym miesiącu. Dobrze, zaczynamy zatem. Sytuacja na ten miesiąc, jakie wyzwanie jest przed Wami, przyczyny, co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ, co jest w Waszej głowie, połowa miesiąca, co jest głęboko ukryte, otoczenie, zagrożenia, szanse, wynik końcowy, rada, podsumowanie, tło czytania. Arcykapłanka. Arcykapłanka to jest energia mm, bardzo mądra i intuicyjna. To jest energia, można powiedzieć, wszechwiedzy. Jest energia bierna, to jest energia raka. Energia raka, energia korzeni, energia podstaw, energia czerpania z zasobów, zasobów swoich energetycznych po to, żeby coś budować, żeby się regenerować. Ok, dobrze. I to jest takie tło jak gdyby tego czytania. Ta karta może też mówić o takiej roli życiowej, która gdzieś tam w danym momencie się pojawiła. Arcykapłanka, no to jest osoba, jak sama nazwa mówi, otaczana wyjątkową czcią, szacunkiem, taka mądra, tak, która, której nie oczekuje się jakiegoś blichtru, oczekuje się wielkich słów, raczej zrozumienia, wiedzy takiej, która gdzieś płynie z jej głębokiego doświadczenia, jak i również pokładów intuicyjnych, o których wcześniej mówiłam. Dobrze, sytuacja na ten miesiąc. Mhm. No trzy miecze, trzy miecze, czyli coś się wydarzyło takiego, co gdzieś jakimś bólem, tudzież smutkiem Was, tak was dotknęło, tak? Taka, taka sytuacja, taka sytuacja tutaj przed Wami w tym miesiącu.
Dobrze, to, to jest raczej też coś, co, co znaczy to, to są Wasze myśli, to nie są sytuacje zewnętrzne, to jest to, jak odczuwacie to, co się z Wami dzieje. Jakie wyzwanie w związku przed Wami stoi? Czwórka mieczy, czy od, potrzeba odpoczynku, tak, regeneracji. I to jest słuszne, z trójki wchodzi w czwórkę, czyli nie zatapiamy się w czymś, co boli, bo, bo boleć będzie jeszcze bardziej, tylko próbujemy, próbujemy odpocząć, próbujemy się zdystansować, próbujemy się zregenerować, poukładać sobie, sobie myśli, poukładać sobie, poukładać sobie siebie, tak, na nowo. Jakie są przyczyny tego wszystkiego? W przyczynach jest, jest silny wpływ zewnętrzny osoby, może być to osoba spod znaku barana, ale wcale nie musi, ale na pewno osoba bardzo silna i wpływowa, która, która w, w sposób, jak, jak widać tutaj na, na kartach powyżej, no wpływ miała na Was, na, na wasz, waszą, waszą sytuację zewnętrzną, jak również na Wasze wnętrze, tak? Okej, dobrze, to może być jakaś być konserwatywna, to może być osoba wysoko postawiona, no, władcza zdecydowanie, taka, która, z którą się należy liczyć, tak? Dobrze. Co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ? Dziewięć kielichów. Dziewięć kielichów to jest, to jest karta z takiego zatopienia się w przyjemnościach życio-, życiowych. No to jest spójne, bo jeżeli tu było dziewięć kielichów, macie trójkę i, i czwórkę mieczy, no to tutaj trudno o przyjemnościach e, mówić w danym momencie, aczkolwiek warto z tych zasobów, przynajmniej takich właśnie pozytywnych, czerpać. Tak? I ta, ta karta może też mówić o tym, że w sposób taki no, nadmierny, tak, z tych przyjemności życiowych korzystaliście. To może być przekaz dla kogoś, tak, i, i akurat w tym momencie mi przyszedł do głowy, więc chcę to powiedzieć, tak, e, jakiś e, nadmiar, nadmiar tych, tych przyjemności życiowych, z którego sobie korzystaliście. Zobaczymy zaraz, co jest w Waszej głowie. E, to jest szóstka, szóstka mieczy. To jest karta, która mówi o potrzebie zmiany, transformacji, przejścia z jednego stanu, z jednego stanu umysłowego w innym. Czasem przy, w te, takich sytuacjach potrzebujecie wsparcia jakiejś osoby, tak? O, osoby, która tego typu pomocy może Wam udzielić, może Wam pomóc, że, że tak powiem, i fizycznie, i psychicznie się, się transformować.
To zdecydowanie tutaj, i to jest bardzo okej, bo tak, bo jeżeli tu jest nieprzyjemnie, boleśnie i taką potrzebę odpoczynku macie, to już, nie, już tej piątki, piątki mieczy nie, dobrze, że jej tutaj nie ma w tym wypadku, bo, bo piątka mieczy to by Was tylko wyczerpywała, bo jesteście już w głowie w szóstce, także to Wasze pan, pannowe, panniaste uporządkowanie jest dla Was akurat bardzo, bardzo dużym wsparciem. Dobrze, dobrze, zobaczmy, ta, zobaczmy zatem. To też może być taka zmiana, przeprowadzka, gdzieś tam wyjechanie, to może być też w Waszej głowie. Dobrze, i teraz co w połowie miesiąca? Połowy czwórka, czwórka, czwórka kielichów, czyli kolejna czwórka, tak, z tej, tej wyzwaniowej czwórki, kolejnym wyzwaniem, kolejnym jakąś taką, no tutaj akurat wewnętrzną okolicznością, bo, bo to jest wszystko mała arkana, to jest to raczej, co się dzieje w naszej, w naszym postrzeganiu świata, działaniu, nie, nie jakimś tam, znaczy na tą naszą małą skalę. Czwórka, czwórka kielichów mówi o, o, ta, o takiej sytuacji związanej też z takim odczuwaniem niedosytu, odczuwaniem jakichś ograniczeń, odczuwaniem niedoskonałości, no niedostrzeganiem szansy ewidentnie, tak? No dobrze, to teraz zobaczmy, co, co w takim razie jest głęboko ukryte, przepraszam, głęboko ukryte i tu jest bardzo spójnie, jest <clears throat> tutaj karta rydwanu. Karta rydwanu jest to karta transformacji, przepraszam, to jest karta przemieszczania się, to jest karta dużego zewnętrznych wydarzeń, tak, bo to jest też to jest to, czego byście oczekiwali, żeby się, żeby się działo, tak, czyli żeby wydarzenia nabrały tempa. I teraz tak, jeżeli to jest w Waszym wnętrzu, to zwróćcie uwagę na zrównoważone pójście do przodu albo zrównoważone wykorzystywanie tych okazji, żeby one w sposób tak jakby podejmujecie, podejmujcie decyzję uwzględniając swoje doświadczenie, żeby wyważyć te za i przeciw, tak, bo, bo tutaj akurat <laughs> tu jest dość ciekawie, bo tutaj macie, macie tygrysa i macie lisa. No, ta energia jak, jak widać, no, raczej rys, lis z tygrysem sobie tak po, pod, pod rękę nie, nie idą. Tutaj, tutaj można powiedzieć, że kot, ale są to dwie różne energie. Dwie, dwie różne, tak, które ciągną ten rydwan, <laughs> w którym ten, ta osoba próbuje się przemieścić do przodu, więc w zrównoważony sposób tymi energiami należy wewnętrznymi, czyli tymi swoimi zasobami, pragnieniami i doświadczeniem w umiejętny sposób korzystać, żeby te decyzje podejmować, bo te okoliczności zewnętrzne no najprawdopodobniej zobaczymy, pojawiać się będą. Zobaczymy jak otoczenie. Otoczenie jest królowa, królowa e, Królowa kijów. Królowa kijów jest to osoba, osoba taka, no przede wszystkim, która absolutnie nie ocenia, tak? Ona nie, znaczy nie ma krytyki w ogóle żadnej, nie ulega żadnej krytyce. Otoczenie w tym wypadku jest w takiej pozycji, powiedziałabym też, osoby takiej jednoznacznej, jeżeli chodzi o taką, taką wprostą komunikację. Wprost mówi, co jest, co jest na tak, co jest na nie. Czyli otoczenie w sposób jasny jakby definiuje to bez jakiegoś tam zawoalowania swo, swoje odczucie w stosunku do Was. Jeżeli w otoczeniu Waszym jest królowa, królowa, królowa kijów, to, to może to być osoba, która rzeczywiście Wam tego wsparcia może udzielić, bo, bo jest to osoba właściwie jakby przywódcza, tak? Przywódcza, jeżeli to jest Wasza energia, znaczy nie jest to Wasza energia, jest to Wasza energia odbierana przez otoczenie i jest to spójne z Wami, no to jest to bardzo w porządku, bo, bo rzeczywiście tutaj wobec tych wszystkich tutaj perturbacji na działanie konkretne możecie, możecie liczyć, tak? Więc jeżeli potrzebujecie wsparcia osoby o takich cechach królowej, e, królowej kijów w tej swojej e, potrzebie zmiany, no to na, na to możecie liczyć, bo jest to osoba, która Was na pewno zmotywuje, tak? No miejmy nadzieję, że zmotywuje, a nie zdemotywuje, bo jedno i drugie może zrobić świetnie. Dobrze, co jest zagrożeniem? Zagrożeniem są trzy kielichy, czyli jak powiem o jeden za dużo w tym wypadku, a, a co jest szansą? Paź, e, paź pentakli, tak? Paź pentakli, czyli e, krótko mówiąc, zagrożeniem byłoby to, żebyście w tej waszej niefortun-, tej, tej waszej tutaj sytuacji, jeżeli ona niefortunną dla Was jest, w, w trzech kielichach, czyli w jakimś takim, powiedziałabym, po, poszukiwaniu, e, mhm, może za, za dużo, tak, nie na przykład ta, która z tej chwili tutaj to nasunęło, że, że na przykład za dużo komunikujecie, za dużo omawiacie jak, jakieś tam rzeczy, to one są być może rozgrzebywane, jak to się mówi, na, i, i, i komunikowane, i te, ta taka empatyczny wylew, to nie będzie to dla Was dobre. Natomiast co jest dobre, to jest zabranie się do, do pracy, to, to mogą być, to może mogą być informacje, które do Was dotrą, takie bardzo, powiedziałabym, konstruktywne, bo tutaj w, w paziu Paziu Pentakli taka konstruktywność jest, czyli informacja, która do Was dotrze, czy ewentualnie zabranie się za taką po-, powolną i systematyczną pracę jest jak najbardziej w tym wypadku w porządku, tak? I to rzeczywiście dla Was jest na plus. Wynik końcowy, rada. To jest tutaj ostrzeżenie, moi drodzy, żebyście nie ulegali żadnym nałogom, żadnym, żadnym wpływom, które mogąc przychodzić z zewnątrz, tak? Mogąc przychodzić z zewnątrz, spowodują, że wy wewnętrznie poczujecie się skrępowani, tak? Poczujecie się skrępowani różnego rodzaju, powiedziałabym, sytuacjami was, czy sytuacjami was ograniczającymi. One oczywiście mogą być wyimaginowane, tak? To chciałam powiedzieć i bardzo w sposób łatwy możecie sobie z nimi poradzić. To jest tylko kwestia tego, żeby pójść za tym, co jest w waszych potrzebach, czyli karta rydwanu, czyli żeby coś się działo, żebyście, żeby powst-, żeby coś się działo, co spowoduje, że będziecie mogli zmienić otoczenie, w którym jesteście, żebyście mogli sobie poradzić z wpływami osób, które, tak jak na przykład tutaj cesarz, tak, tak myślę, że, że ten cesarz w jakimś stopniu może być dla Was ograniczeniem, który w karcie diabła się symbolizuje. Mhm. Dobrze, wiecie co, ja mam taką, takie zapotrzebowanie, żeby dołożyć kartę, jeszcze jedną do e, karty diabła i mieć takie jakby wyjaśnienie, o jakiego rodzaju ograniczenia e, może chodzić, tak, w tym, w tej karcie, jakie ostrzeżenia. No to jest oczywiście rozkład indywidualny, więc tutaj tych, tych powiedzmy sobie, jeżeli ten przekaz do Was trafia, jest akurat w Waszej sytuacji, to może być bardzo, bardzo dużo, tak, więc sami sobie możecie poprzez zatopienie się w sobie, zatopienie sobie w sposób rozsądny dowiedzieć, o co chodzi, dobrze? Okej. Mhm. I tutaj jest, no ja myślę, tak, patrząc tutaj na to, że to jest związane z jakąś relacją, jakimś związkiem, tak, który, mm, który jest gdzieś tutaj, w, no może być, tak, w waszej, w waszej tutaj sytuacji się pojawił, tak, i nie jest do końca e, czymś, co Was rozwija. Tak myślę, tak myślę, tak, że dla jakiejś części osób e, taki przekaz akurat może być. Dobrze, jakby podsumowując to, tą, tą całą sytuację w tym miesiącu, to jest miesiąc przed Waszymi urodzinami, moi drodzy, więc pamiętajcie, jest to ogólnie najsłabszy czas w życiu, tak? I jeżeli karty tutaj też sugerują, i to tak widać po prostu, że ta energia do Was, was kieruje w kierunku odpoczynku, relaksu, uporządkowania pewnych spraw, Wy sobie akurat dobrze z, tych spraw, z tym radzicie i raczej ukierunkowaniu się na takie powolne, e, zaplanowane odbudowywanie swo, e, swojej sytuacji, to idźcie, idźcie w tym kierunku, nie ma tutaj rozżalania się, e, jakichś relacji, które zewnętrznych, które nie są dla Was twórcze. Dobrze, to taki przekaz dla osób spod znaku Panny na ten miesiąc. Wszystkiego dobrego Wam życzę i zadbajcie o siebie i poczucie własnego bezpieczeństwa. Destiny Divine.